Jako autor wzoru protestu wyborczego, który został wykorzystany przez prawie pięćdziesiąt tysięcy obywateli i jednocześnie jako członek Zgromadzenia Narodowego, z całą mocą i stanowczością oświadczam, że nie popieram decyzji marszałka Sejmu o przyjęciu przysięgi prezydenckiej od Karola Nawrockiego i w związku z tym w Zgromadzeniu Narodowym nie ma w tej sprawie konsensusu. A akt przyjęcia przysięgi jest złamaniem Konstytucji R P, gdyż pozbawia obywateli prawa do rozpoznania protestów wyborczych przez Sąd Najwyższy. Decyzja marszałka Sejmu o przystąpieniu do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta R P narusza Konstytucję R P, gdyż nie zakończył się proces wyborczy w niej opisany. W szczególności nie zostało wydane orzeczenie Sądu Najwyższego o stwierdzeniu ważności wyborów i nie zostały rozpoznane dziesiątki tysięcy protestów wyborczych obywateli.